No cześć! W dzisiejszym odcinku 5 postaci nadnaturalnych zmierzy się w zawodach. W zawodach, które wykażą, która z tych postaci jest najstraszniejsza. No generalnie chodzi o to, aby uprzykrzać życie simów i punkty będą zbierane za zaciupanie sima, za przestraszenie sima albo za generalnie utrudnienie mu życia, zrobienie mu kuku, <laughs> krzywdy w jakikolwiek sposób. No i tak, mierzyć będą się postacie, które można zrobić w kasie, czyli kosmita, wampir, syrena i czarodziej. I wilkołak. Naszą syrenką jest Ariel, naszym wampirem jest Edzio, naszym wilkołakiem jest Jacob, naszym kosmitą jest Xil, naszym czarodziejem jest Armando, bo to czaruś. No i cóż, zaczynamy. Na samym początku zaczęliśmy w Sulani, bo Ariel idzie na pierwszy ogień. Okej, dzień dobry, proszę nie uciekać. A nie, ty jesteś syreną, no to dobra, możesz uciekać. No hej, ja tutaj przyszłam zbierać punkty <laughs> za bycie super straszną syreną. O, akurat się trochę rozpogodziło, idealnie. A wy na ławeczce jesteście, oglądacie gwiazdy, znaczy chmury. Chodź, chodź stary, pójdziemy popływać. O, widzę, że ktoś tutaj już sam pływa, dobra. To ja podejdę. <laughs> No cześć, no dzień dobry. A chłopaki, czemu wy poszliście za nią? Wracajcie do domu. <laughs> Mhm. Dobra, to może spróbujemy z kimś innym? Aha, nie możesz na razie. Moc syreny wciąż się odnawia. No, ona ma nawodnienie na 100%. To kurde, nie wiem, czy to się zaliczamy? Podtapianie ludzi, czy dopiero jak umrą? Ej, chcesz pływać z rekinami? Przeżyła. Najgorzej. Okej, po dłuższym przemyśleniu stwierdziłam, że jednak będę jej zaliczać te wszystkie podtopienia, ale będę skupiać się na jednym simie tak przede wszystkim, żeby było jak największe prawdopodobieństwo, że go zaciupię. Podobno przy pocałunku syreny można, wiecie, kropnąć kogoś. Serduszko ci poleciało, co ty lubisz takie rzeczy. O, śpiewasz do niej? Ona ci ignoruje? O Boże. Chodź tu, babo. Musisz się utopić. Co? Widzieliście to? Judith! Dajesz cały Judith. Cały Judith Ariel. <laughs> A zapomniałam w ogóle powiedzieć, jaki przypał, że oni mają 3 dni na to. Każda z tych postaci nadnaturalnych, żeby osiągnąć swoje cele. Dzieci są chyba nieśmiertelne, więc nie ma co na nie marnować czasu. Ach, żyjesz. <laughs> Zastanawiam się, czy by ich nie brać bardziej na głęboką wodę, czy to ma jakieś znaczenie? Może spróbujemy. Dobra, chodź do grupy i będziemy płynąć na bardziej głęboką wodę.
Na przykład tutaj. No chodź, żółwiu wodno-lądowy, chodź. Okej, to mam lepszy pomysł. Podtapianie simów jest za 1 punkt, zabijanie ich jest za 5 punktów. I generalnie każdy będzie miał, że zabijanie sima jest za 5 punktów, a jakieś ich specjalne... U syren właśnie, wiecie, podtapianie, u wilkołaków, nie wiem, może zmienianie w wilkołaka czy coś. To będzie 1 punkt, a jak się uda ukatrupić sima, to będzie 5 punktów. Ja się powinnam chyba bardziej przygotowywać do tych odcinków. O, ktoś tu płynie! Wezwij morskiego potwora. Right now. Na odległość. No dobra. Delfinek. Delfinek do ciebie płynie. Zabicie ich to jest chyba szansa 1 na milion. Okej, pytanie, kogo ja podtapiałam? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, policzyłam dobrze punkty. I to tyle. Jezu. O, a ty jesteś drugi raz. Mogę cię drugi raz dziabnąć? Dawaj, ty ją czaruj. <laughs> Ona płynie do ciebie. Jakie te simy są głupie. Weź umrzyj. Proszę. A ty masz kiepskie nawodnienie, ale w wodzie jesteś. Halo. Ktoś tu jest jeszcze? Pan, co się baguje. Ho! Makoa ho! Makoa ho! No ale ty pływasz dobrze, stary. O, Judith wróciła. Dobra, to jednak Judith najpierw. Judith ma pierwszeństwo, wiecie, w końcu gwiazda światowej sławy. <laughs> Najgorsze jest to, że oni wszyscy wypływają. W końcu musi się udać. Drugi poziom umiejętności romantycznych od samego całowania. Tak nad pomostem to nie wypłynie, jak będzie pod. Dobrze myślisz, Ariel. Jakie te simy są odporne. Co, nie chcesz się całować, bo nie lubisz dziewczyn? No zaczekaj, to chociaż morski potwór. No uciekła ci, no co poradzisz. To za nią punkta nie bierzemy, bo ten... Bo trzeba cały zestaw zrobić, żeby się liczyło. Tak by the way, to czemu tobie nie spada ani głód, ani energia? Dopiero teraz to zauważyłam. Modyfikuj potrzeby. Włącz odpadanie zaspokojenia potrzeb. Czy ja to miałam wyłączone? Czemu nikt nie wchodzi do wody? Boicie się? Lucha, ho! Lucha, będziemy się całować. Chodź. Ale partikle się odbijają w wodzie. Ojejku. Morski potwór. A jak morski potwór nie da rady, to ja poprawię. Tak, to Nessie. Nessie współpracuje ze mną, jasne? I got friends from the other side. Ej, wracaj. Jeszcze nie skończyłam, czekaj, chodź.
O, jeszcze raz. Set cały. Może się uda tym razem. Nie, on ucieka. On wie. To weź mu śpiewaj może. Nie, ty znowu jesteś najedzona i nie chce ci się siku. To co, ty poprawiasz swoje staty, jak podtopisz kogoś? O, jaka ty ładna jesteś. Robię parę razy z rzędu na jednym gościu i on nie chce umrzeć. <laughs> Będę go męczyć. Uwzięłam się na gościa. Chodź, typie. Nie wychodzisz z wody. Nie, nie, nie. On ucieka. On ucieka. <laughs> Znowu ucieka. To jest śmieszne, że oni się zagrzebują w piasku. O mój Boże. Czemu wy jesteście tacy odporni? Patrz, ziom. To jest delfin. Ma na imię Bodzio. Znaczy jeszcze nie. Śmieszne jest, że oni jeszcze się nie zorientowali, że ja próbuję ich zaciukać. On jest zakochany, on w ogóle myśli o niej cały czas. Nie jestem dobra w zabijanie simów. No koleś, wracaj tu. Ja myślałam, że ty po potwora biegniesz, płyniesz. No nie, no stary, wracaj. Wracaj. Wracaj, no. Ja ci dam łapę, wracaj tu w tej chwili, right now. Wracaj, no tyle się nad tobą męczyłam, a ty sobie teraz tak wychodzisz. Stary, jesteś w grupie, płyń. Obowiązki. No i na co mi to było? Ciebie jeszcze nie topiłam, chodź. Czekaj, bo trzeba cały zestaw robić, jeszcze potwora nie było. No wracaj tu, no potwora. No i nie ma punktu, bo się... Boli cię kark? Czekaj, podrapię. Jeszcze morski potwór i będzie cały zestaw. Wracaj, czemu wyście zawsze uciekacie przed tym potworem morskim? A ty czemu tak dziwnie pływasz? Wracaj tu. Wracaj. Pójdziemy zaraz na głęboki ocean. Idziemy na głęboki ocean. Nie ma uciekania ode mnie i od mojego potwora. No i mi zwiała, no zwiała. No uciekają ode mnie. To nawet już jednych punktów nie zdobywam. Bo sobie... Co? Bo sobie wymyśliłam, że muszę cały zestaw robić. Chodź tu! No. Aaaa, ja denerwuję, Jezus, zaraz to rzucę wszystko w cholerę i będą 2 dni. To jest święty Mikołaj. Dobra, idziemy topić świętego Mikołaja. Ale święty Mikołaj, kurde, jest wyćwiczony w pływaniu. Kto by się spodziewał? Najpierw potwora. Proszę. <laughs> Kurde, w końcu się udało. Cały zestaw. Święty Mikołaju, na ciebie to zawsze można liczyć. Jakie jest prawdopodobieństwo na to, że oni się utopią? Czytałam na internecie, że jakieś jest. Zostaniesz pod tą wodą już, nie ma co się łudzić nawet.
Pod wodę powiedziałam. Get in the water. Get in the water. Wiecie co, jednak robimy 2 dni, bo ja mam dość. I make tidal waves so profound. Both your wife and your son will drown. So get in the water. O, kto wrócił? Cześć, Lucha. On nie chce tu podpłynąć nawet. Płyń tu! Nie, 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 oni wychodzą z tej wody, oni wychodzą z tej wody, a ja się denerwuję. Tęsknię za jednorożcami w Simsach. Oni mogli podpalać domy i tworzyć masowe ludobójstwa. A to jest w ogóle muszelka. Nie, od razu wylazł, nie? O Boże. Oni... Przed chwilą mówiłam, że te simy takie głupie, nie? Jednak nie takie głupie. Jakiś tam instynkt przetrwania jest. Aliar ma wyrąbane. <laughs> Ja już w sumie też. Ile ty zdobyłaś punktów? Według moich obliczeń. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To ty tu zostań po prostu, wiesz. <laughs> Wiem, że wampiry, terroryzowanie simów to może być picie z ich plazmy albo przemienianie ich. Wątpię, aby wilkołaki, znaczy wampiry, były w stanie zabić sima tak po prostu. A tu nie ma żadnego baru ani nic. Dobra, to idziemy do Vlada. Jak cię obszedł dookoła, <laughs> obczaił. Dobrze, że cię nie powąchał. To już na początek idziemy gdzieś do tego parku może. Tylko kto się będzie o tej godzinie kręcić w parku? Tak by the way. Simy są dziwne, ale nie aż tak. Cmentarz. O, ktoś... Judith! Zachłannie pij plazmę. Co ty na to, Judith? Fajne to światło. Czekajcie. O. <laughs> I ty nie zemdlałaś ani nic? To jest demon. A nie, jednak nie. Jednak masz w sobie coś z człowieka. O, czekaj, Judith, jak wstałaś, to ja bym cię już zmieniła w wampira. Aha, okej. No to może później. Ktoś tu jest? O, Marcus Flex. Przemienimy jego w wampira w takim razie. <laughs> Przemienianie w wampira jest za 2 punkty. Bo oni nie mogą zabijać. Nie mają szansy nawet, więc... O, ktoś tu biegnie. Czy to gofer? Tak, to gofer. Gonić go. I przemienić wampira. O, i zrobimy taką zasadę, że Edzio może przemieniać w wampira tylko w momencie, w którym jest najedzony na maksa. I ma wampirzą energię na maksa. Ja wymyślam te zasady w trakcie, ja przepraszam, ale...
Ale nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Po prostu tak to u mnie jest. Musisz trochę pomedytować na środku parku. Lewitacja. Lewitacją. Edzio odblokował wszystkie swoje czakry. A. Jak ci się naładować, to musisz iść spać. To czekaj, Vlad, mogę pospać w twojej trumnie. O, co to wyrosło? Jakieś coś. Komar łówka z Sixam. Okej, Vlad, ja nawet nie pytam. Skąd ty masz takie egzotyczne roślinki obok siebie? Dziadziu Vladziu, gdzieś ty jest? Tu. Czy ktoś tu idzie? Tak, idzie tutaj pani <laughs> dyrektorka. Ale biegniesz po wampirzemu, Edziu? Normalnie cudownie ci idzie. Zanim ty dogonisz tą babę, to ona zniknie. Gdzie ona jest? Okej, musisz jeszcze znaleźć kogoś, kto mógłby być wampirem, na przykład Rita. Sorry, Rita. Włącz wampirzy bieg. O Boże, to trzeba włączyć najpierw, ale przypał. A czemu nie biegniesz po wampirzemu, Edziu? Sabotujesz się sam. On teraz biegnie po wampirzemu. O Boże, Edward, Edward, Edward. Okej, Edziu, masz taki mały koniuszek nie na jedzenia, więc musisz coś zjeść. Najlepiej człowieka. A z dzieciaka można? Nie można. Ale to nic. Vladziu siedzi sobie cały czas przy szachach. On nie chce być tutaj przy nas. On nie chce siedzieć w swoim domu, jak jakiś debil tutaj siedzi. Rozumiem. Ale to się rusza. O Boże. No pokaż dla widza. Przysięgam, ruszało się. <gasps> Widzicie? O, jesteś nastolatką. Czy mogę cię przemienić w wampira? Mogę przemienić nastolatkę. A nie, muszę najpierw się z niej napić. A ja bym chciała przemienić nastolatkę w wampira. Czy mogę wypić z Vlada? Nie można pić plazmy innego wampira. Najgorzej. Nie odchodź, błagam. Nie odchodź. Okej, Edzio jeden punkt. I drugi. I już prześcignął Ariel. Ty jak nas zgrabnie ominął, już chciałam krzyczeć. Klikam mu wyraźnie, żeby przebiegł się po wampirzemu. A on woli biec wolno i klikać w swojego fonka. I co, Vlad, wygrałeś w końcu? O, nasz ulubiony pan. Nie ma tu ludzi. Gdzie jest jedzenie? Uuu, wodospad. Gdzie jest żarcie? Tu jest. Cześć, goferku, cześć, goferku, cześć. Goferku, mogę cię zjeść? Awansowano na wielkiego mistrza. Boże, Edzio jest wielkim mistrzem. O, widzę, że pani dyrektorka chce być wampirzycą. Super. Gdzie jest dyrektorka? A, tu jest. Świetnie, przyszła grać z Vladem w szachy. O, ktoś nowy, ale on jest tym. On jest czarodziejem, ale może z niego wypić.
Co, nie udało się? Ja już ci punkty wpisałam. Muszę skreślić. Tego się nie spodziewałam, ale i tak wygrywasz z Ariel, <laughs> także luz. Nie udało ci się znowu? Weź pij tą plazmę. Edzio, ty będziesz głodny już do końca życia, bo jesteś taką niedorajdą życiową. O Jezus Maria, Edward. Edward, co jest z tobą nie tak? Znaczy się dużo rzeczy, ale... Boże, Edward, o co ci chodzi? Co się z tobą stało? Czemu się zepsułeś? Wy drugiego dnia już macie dość. Tak widzę. Vlad się... Ty się palisz. Vladzie, idź do domu. Sprawdź, jak się ma Vlad. Oni wszyscy odchodzą. No Edward! Z głodu zdechniesz zaraz. I to już nie chodzi o zbieranie punktów. Czemu ty sobie tak nie radzisz? Czemu z nimi wszystkim jest coś nie tak? Udało się w końcu, Edward. No, odblokował się, o Boże. Okej. Jest tu ktoś? Jest Bako. <laughs> Cześć, Bako. Będziesz wampirem. <laughs> Nie da rady. Dobra, to leć na następnego. I znowu się zaczopował. O Boże. Jezu, Edzio, i znowu głodny jesteś. O Boże, o Boże. Czekaj, pij z babci. Edzio, pij z babci. Byłoby o wiele prościej dla mnie i dla was, gdybyście się cały czas nie zacinali. No idź go przemień w tego wampira. Czemu mnie ignorujecie? Czemu poszedłeś grać w szachy z Wladem zamiast podejść tutaj do mnie? I Edzio znowu jest głodny, ale kliknęłam, zanim przestał być. Nie, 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 nie. Znowu mnie denerwujecie. Czy tak będzie za każdym razem? O, cześć Jaśmin, chcesz być moją przekąską? A. <laughs> Ale masz cudowną, mroczną postać, koleś. Pięknie wyglądasz. Ale ci pasuje do tatuażu ta bluzka. Krew o smaku jaśminowym, poproszę. Markus, wampirzy podlotek. <laughs> Potomny. O, pani chce być wampirem? Nie wierzę, że Vlad w ogóle to przeżył. O, <laughs> Vlad jest dumny. On myśli o Vladzie. Chcesz mu zaimponować, Edziu? Grają w szachy, jak ojciec z synem. Agresywna rozmowa. No szybko się ta wasza więź zerwała. Już się nie lubicie. Przykra konfrontacja. O Boże, i kłócicie się o pieniądze. Niezdrowa rywalizacja pomiędzy wami się zrobiła teraz przy tych szachach. Ale to jest w ogóle pomnik Vlada. Się ludzie muszą dziwnie czuć, jak widzą pomnik Vlada i obok Vlada. Jest już druga, jest koniec. Naliczyłam, że Edzio ma 21 punktów, ale znowu mogłam się pomylić, także nie bierzcie tego za pewnik. Jak dzisiaj z księżycem? Księżyc w pełni jest dzisiaj. No to daj, Jacob. No, a jak mam cię zmienić, wilkołaka, stary? Aha, czy dopiero w nocy będzie pełnia, tak? No to zaczniemy w nocy, no. O Boże, to znowu ten nygus! Teraz ten mnie prześladuje. I to dwa nygusy, o nie! <laughs> Dobra, Jay, czy ty będziesz wilkołakiem dzisiaj?
Jacob, czy ty możesz z łaski swojej? <laughs> Czemu nie chcesz się zmienić w wilkołaka, Jacob? Bo zaraz zdyskwalifikuję cię, ziomuś. Jacob przemienia się w wilkołaka. Jezu, nareszcie. Okej, furasie. Idziemy. Albo może nawet tutaj zaczniemy. Draka nie z tego świata. Dawaj. A ty jesteś jakąś czarodziejką? No może nie wyj. Musisz wyjść? No idź tam do nich, kuźwa mać, ludzie. Draka z nie z tego świata. Nie wiem jeszcze, jak będę ci punktować rzeczy, zaraz, zaraz to przemyślę. O wiem, za wygraną walkę będziesz dostawał punkt, a za przegraną nie będziesz dostawał. A za przemienienie w wilkołaka 2 punkty. Czy ty możesz tutaj podejść? Jacob! Czemu ty się psujesz od samego początku i co ty robisz w domu? Stary, no chodź. O, pani jest w ciąży, to pani nie dotykamy. Jacob, co ty wyprawiasz? <laughs> Tak zapytam. Oj. Okej, wygrałeś. Chcesz się pobić z Jacobem? <laughs> O mój Boże, ej, to jest trudniejsze niż myślałam, bo oni się bagują. Klikam na kogokolwiek i oni nic nie robią. Ja wiem, co mogę mu dać jako 5 punktów. Możemy pójść do kogoś do domu i rozwalić go całego. Tylko to jest przerąbane, bo Jacob będzie wilkołakiem tylko jedną noc. I on ma trochę dyskwalifikację, tutaj nikt nie mieszka. <laughs> Ale dobra, no co ja na to poradzę? Nie przeskoczę tego nawet kodem, bo on się nie będzie zachowywał tak, jak się zachowuje, jeśli nie zmieni się naturalnie. Czemu nie możesz wejść do domu? Tutaj na pewno ktoś mieszka. To nie wiem, idź do baru, rozwal bar. Rozwalaj to wszystko, Jay. Okej, to chyba już zrobiłeś wszystko, co możesz. Ej, to było szybkie 5 punktów. Jednak. No bo reszta to jest... O, to możesz rozbić. A reszta to są znaki zapytania. To nie za bardzo możesz klikać w nie i coś robić. Także no dobra, to było szybkie 5 punktów, ale przynajmniej damy mu tą przewagę, dlatego że on ma tylko jeden dzień na zrobienie tego wszystkiego. Wezmę ze sobą Ariel i ona będzie pukać do tych drzwi. Ariel, co? Czemu nie możesz zapukać do drzwi? Czemu nie możesz się zapukać do drzwi? Nie, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. Czemu w każdym odcinku się to dzieje? Czemu w każdym odcinku musi się coś zepsuć? Czemu Simsy zawsze mi to robią? Ja już mam dość. Już mam dość. Rozwalaj wszystko, co możesz. Katrina się zmienia w wampira. O, tak jak Katrina się zmienia w wampira, to może się będziemy z nią mogli bić. No bij się z nią. Bij się z nią, powiedziałam. O, no super walczycie. <laughs> No brawo, brawo. Okej, wygrałeś. Brawo, Jay. Jak ty wyglądasz w ogóle?
O mój Boże! Katrina. No siema, lucha. Aha, czyli to jest twoja kobieta, tak? Sorry, stary, ale ty na to zasłużyłeś. Tak, szalałeś za Ariel, ty. Wiem, że ona cię zaczarowała, ale bez jaj. O nie, a ty już się przemieniłeś. Już nie może ci się bić. No to co, Jacobowi poszło słabo. Bardzo. Ile ma Jay punktów? 10, 14 tylko. Ale to nie jest do końca moja wina. To jest wina Simsów i tego, jak bardzo zbagowana jest ta gra. Ale dobra, dobra, dobra. Przechodzimy po prostu dalej. Armando, co ty masz na sobie? Proszę się przebierz, jesteśmy na wizji. Dobra, w takim razie przechodzimy do Armanda. Armando, jakie ty już umiejętności masz, zaklęcia? Gdzie to się sprawdzało? Jezu, jak ja dawno nie grałam w ten dodatek. Tu się sprawdza? Nie. O, otwórz księgę zaklęć, tak. Dobra, mamy odblokowane wszystkie zaklęcia. I możemy teraz ruszać do innych simów i robić im na złość. <laughs> Za każde zaklęcie będę po prostu dawała mu jeden punkt. A jakby mu się jakimś cudem udało zabić sima, to 5 punktów, nie? Ale wiecie. Znowu nie możemy <laughs> wejść do cudzego domu. O szpecenie, dawaj. O, jaki jesteś piękny teraz. Shrek. Okej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Czarodziej, magia. Furia? Okej, ej, to będą podwójne punkty, bo dwóm osobom uprzykrzymy życie. Ona uciekła do domu. Czy ty poszedłeś za nią do domu, a ja nie mogę wejść do domu, a ty za nią... No super. Aha, bo ona już jest furia. No to moim zdaniem są dwa punkty, bo uprzykrzanie życia dwóm simom. A możesz się tutaj teleportować? Teleport. O. Magia, zaklęcie. Infernacja? <gasps> Możemy go podpalić? O, cudownie. Pal się. Jeszcze raz. Ale dobra, nowy pomysł mam. Idziemy do baru. Podpalimy cały bar. <laughs> A przynajmniej taki mam plan. Oj, a ty jesteś przeładowany. Ale ty możesz się rozładować. Rozładowanie, proszę bardzo. Oj, <laughs> ciebie poraziło. Oj, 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 oj. Okej, chciałabym poczekać, aż dużo osób będzie w barze. I jest dużo osób w barze. No to chodź tutaj. Teleportacją. Infernacja. Nie mogę? A, moje plany. A tak mogę? Aha. Podpalaj wszystko, stary. Co możesz? O, no to jego też. O, klątwa pomieszanych zaklęć. Najgorzej. Ale plan był dobry. Kurde, ugasili. Są za szybcy. Infernacja.
Infernacja! O nie, ty się palisz! Infernacja! Oni to gaszą za szybko. Jest tu za dużo osób. Nie możesz się rozładować? Serio. To jest jakieś ograniczenie w tym byciu czarodziejem. Dobra, ale tu sobie przynajmniej jeden punkt dam za to podpalanie. O mój Boże. Fuzja. Ty Edzio go użoru. Kurde, on się musi rozładowywać. To nie fajne jest. A ty jesteś najbliżej, stary, do tego, aby zabić kogoś. Rozładowanie jest jeszcze niedostępne. Tell me why. To nie wiem, kto mnie najbardziej wkurzał. Jacob mnie najbardziej wkurzał. Do ciebie spalę. Potrzebuję otoczyć Jacoba różnymi <laughs> rzeczami. Okej, to zostawiam cię krzesłami, Jacob. <laughs> Nie, co ty? Co się stało? Czemu on jest niezniszczalny jakiś? Nie ma. Teleportacją. Jacob, zdenerwowałeś mnie. Za mocno. A on wyszedł tędy. <laughs> Dobra, trzeba zablokować jeszcze z tej strony. Nie wyjdziesz. Tak wygląda twoja śmierć. Trzeba było mnie nie denerwować. To rozładowanie mnie tak dyskwalifikuje i ja mam takie przeczucie, że ono się zablokowało. Dobra, niech cię poprądzi jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie umrzesz od tego. Infernacja. Nie możesz podejść do tego serio. A taki był dobry plan. Biureczko. I drugie biureczko. A jeszcze tak dosunę, żebyś na pewno nie wyszedł stąd. Żyjesz? Armando, jeśli go zabijesz, to obiecuję ci, że wygrasz ten odcinek. Czy może to się spalić na popiół na przykład? Nie, ale dom nam płonie. Kurde, on jest teraz bezpieczny za tymi biurkami. Najgorzej. Ale mam pomysł. Jacob, chotu. Pal się, wiedźmo. No weź, podejdź tutaj może. Nie chcesz się podpalić na przykład? Czemu ty jesteś niezniszczalny, chłopie? A jak podejdziesz tu, przebiegniesz przez ten ogień? Się nie podpalisz, jak przebiegniesz przez ten ogień? O, pali się! Dobrze, pal się, pal się! Za te wszystkie bugi, za to nie wchodzenie do domu, za to, że stałeś i się nie ruszałeś i mnie denerwowałeś. Płoń. Ale mam rage'a w tym odcinku dzisiaj. Autentycznie, już mam dość. No pal się, dziadzi, ile można? O, haha, dobrze. Armando, wygrałeś. Wygrałeś ten odcinek. Nie mogę odblokować tych drzwi? A nie, wstęp dla wszystkich. Kurczaków nie. No chodź, mroczny, chodź. Przestań natychmiast? Edzio, czemu ty terroryzujesz wszystkich w domu? Armando, wygrałeś dzisiejszy odcinek. Już nie ma w ogóle co kontynuować. Ja już mam dość. Nagrywam to już 3 godziny, bo oni są tacy głupi i nic nie dało się zrobić. I mam dość, a Xil... No trudno. Okej, ale myślę, że tym cudownym akcentem zakończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Wiem, że trochę dałam ciała, wiem, że Xil nawet nie podjął się wyzwania, ale szczerze mówiąc, on to i tak mało by zrobił. Dałam go tu tylko dlatego, żeby był, bo był w trybie tworzenia Sima.
On jedynie torturować simów by mógł, nie wiem, robiąc im pranie mózgu i musiałabym to mocno naciągać, także nie bierzemy Xida pod uwagę. Walczyły cztery postaci nadnaturalne, czyli syrena, wampir, wilkołak i czarodziej. Tak licząc punkty, Edzio wygrał, bo Edzio miał tam 20 ileś, ale licząc punkty moje, od mojego serca, wygrał czarodziej, czyli Armando, który zdobył łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć punktów plus 10 tysięcy za zabicie Jacoba, czyli mamy 10 tysięcy 6 punktów. I z tym wynikiem wygrywa oto Armando, który jest najstraszniejszą postacią nadnaturalną. A tak szczerze mówiąc, to właśnie wydaje mi się, że czarodziej może być najstraszniejszą postacią nadnaturalną, bo czarodziej ma wiele takich funkcji, które mogą uprzykrzać życie simów. On ich może podpalać, on może ich oszpecać, on może im kraść rzeczy, meble, może ich razić prądem. I tak całkiem poważnie, myślę, że w tej kwestii autentycznie wygrywa czarodziej. Wiem, że nie zrobiłam tego testu tak rzetelnie i dokładnie i może kiedyś to sobie powtórzymy, może za rok, kiedyś już odobrażę i kiedy może Simsy nie będą aż tak zbagowane, jak są teraz. I powtórzymy sobie, nie wiem, z innymi postaciami nadnaturalnymi, bo pewnie do tego momentu jeszcze wróżki wyjdą, <laughs> znając życie. Ale jak nie, to weźmiemy może, nie wiem, Kościldę, Sługusa i Simorość. I wszystkie będą jakieś takie bardzo lame, ale dobra, nieważne. To jest do zastanowienia się na przyszłość. W teraźniejszości pożegnam się z wami. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Bye! Powoli zaczynam mieć już dość czwórki i tego, jaka jest zbagowana. Byłby ktoś zainteresowany serią z trójki na przykład.